W sumie nigdy wam tego nie pokazywałem, ale tu mam bardzo dużo fajnych nagród, ponieważ w wakacje byłem w Energylandii. Dlaczego się nie pojawił film? Ponieważ <clears throat> zwaliliśmy i wszystkie nagrania z kamerki nagrały się w timelapsie, przez co nie było sensu wrzucać tego filmu, ale być może jeszcze wleci na kanał taki jeden film, gdzie będzie sklejka właśnie niewrzuconych odcinków. Lecimy! goldmaks! goldmaks YouTube!
A co nagrywamy?
Zwariowany film, że widzowie z Instagrama decydują o naszym dniu. Jesteśmy dzisiaj w Energylandii. A to było przywitanie?
Nie, no jeszcze raz. A dobra. Daj, zrobimy taka od tego i tak odejdźmy.
Nie, to skoczmy, żeby było energicznie. O, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj sobie nagramy niesamowicie zwariowany film z Energylandii. Jestem z panem Maxem.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie.
Dzisiaj, dzisiaj oczywiście będzie quality content, będę go denerwował przez dwadzieścia cztery godziny.
Co?
Nie no nie, widzowie będą cię denerwowali przez dwadzieścia cztery godziny.
Ciebie!
No i mnie też.
A na, czy nas obu?
Na obu.
Nie, ciebie tylko.
Dobra.
No. Więc tak, nagrywamy dzisiaj odcinek w Energylandii. Eee, dobra, ty powiedz, bo kurwa nie wiem co mówić.
Do, dobra, chuj na pisę, kurwa, nie umiesz mówić, jesteś takim youtuberem jak Skosi i Trąba.
Dobra, sam kiedyś.
Z uprzejmości Energylandii dostaliśmy wejściówki i będziemy dzisiaj cały dzień w parku rozrywki, łącząc zabawę z nagrywaniem filmu, a w sumie nagrywanie filmu to też zabawa.
Ale nie powiedziałeś, co nagrywamy. Nagrywamy dzisiaj, że ludzie z Instagrama decydują.
O nie, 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 nie.
<laughs> Dobra, kurwa, skończ pier... Dobra, gadaj sam, stary.
Nie, ale nie, nie o to mi chodziło.
O czym?
To było do odcinka, no mów dalej.
Aha, a dziś nagrywamy odcinek, gdzie ludzie z Instagrama e, decydują o jego dniu, nie o moim.
Dokładnie, więc na moim Instagramie dzisiaj przez cały dzień.
Czyli goldmaks Ity.
Nie, to jest najlepszy Instagram w Polsce.
No, a drugi najlepszy Instagram w Polsce?
No, ty, ty, podłoga, nester. Dokładnie. Tak. Ogólnie e, warto mnie śledzić na...
Bo co takiego, tańczysz, tańcz.
I e, warto mnie śledzić na Instagramie, na którym jest was tylko trzydzieści sześć tysięcy, także mam nadzieję, że po tym odcinku się to zmieni.
Dobra, nagrywamy. Ogólnie może... Na samym początku zostawcie łapę w górę, subskrypcję e, wraz z dzwoneczkiem i komentarz na dole, a my już lecimy i zaczynamy odcinek.
Ludzie... Nagrywam.
Z Czarnobyla.
Nagrywam. Zmieniamy koncept odcinka. Wkurwam cię przez dwadzieścia cztery godziny. Max, co o tym powiesz?
O czym?
Co ty masz taki przybliżony, że aż tak muszę trzymać? No jest.
No bo to jest taki obiektyw.
E. Ogólnie ludzie, to idziemy sobie. Będę tak jeździć. Juuu. Boję się. Ta kolejka mnie przeraża. Pamiętajcie, zakaz używania GoPro. Na szczęście my nie mamy GoPro.
A w
Max!
Na prawo i lewo.
Max!
No. No a tylko to, to dostaniesz wpis na wizji.
<laughs> Uuu. Kozak się znalazł. Obsrałeś zbroję już?
Brzuch mnie tylko boli, bo się jeść co i tyle.
Nie, po prostu powiedz, że obsrałeś zbroję.
Kejca bym opierdolił. Takiego.
Obsrał zbroję, co nie? No, ewidentnie, ewidentnie. Obsrana zbroja grana. Do rana.
Patrz jak zafitowałem ładnie, bransoletka tak.
Kurwa, zafitowałeś. I patrz. Nie no, boję się.
Obsrałeś się zbroję.
Obsrałem, obsrałem ewidentnie. Stresuję się mega, Max. Co mam zrobić?
Ja w ogóle nie.
Co mam zrobić?
Pierdolnąć się.
Kurwa, się nie stresuję, no.
Zajebiście.
Elegancko.
Chyba nie?
Ja, ale sztos! No? No ja mówiłem, że przecież miny żadnej nie zrobię nawet. Dobra ludzie, Max powiedział, że ma kolejny pomysł. Ja się szczerze obawiam.
Mam kolejny pomysł. Filip, czy chcesz mi ogólnie kupić obiad? Ja bym, ja bym chętnie zjadł.
No nie.
Tutaj możecie dawać jakieś tak albo nie, ale jestem bardzo...
Stary, ale tutaj?
Tak, tutaj jest drogo, wiem o tym, wiem o tym, ale po prostu zadecyduj tutaj w, w ankiecie, czy mam mi kupić obiad.
Przecież tutaj jest, jest drogo, stary.
O, czekajcie. Czy tu, czy mam mi kupić obiad, czy nie mam mi kupić obiadu, ale zapraszam na tak.
Stary, ale tu sam kebab kosztuje dwadzieścia złotych, a picie dziesięć.
Przypał.
Ja cię kręcę, nie rób mi tego, no. Dobra, mordki, przy okazji kupiłem też sobie i Maxowi. Stary, wydałem na to siedemdziesiąt dwa złote. Jesteś dumny z siebie.
Dziękuję ci. Oby więcej takich rzeczy.
Będę bankrutem.
Dobra, Filip, mam ci zadanie. Tutaj też w ankiecie będziecie chcecie czy nie.
Co chcesz znowu? Ja zjadłem obiad dopiero, stary.
Czy chciałbyś zaśpiewać razem z panią, nie wiem, z mikrofonu tego, czy nie wiem, czy to jest puszczane?
Czemu ty mi to robisz?
Tak to już czasem w życiu bywa. I, i dokończcie sami.
To skarb! Na wyspie skarbów! Ładnie śpiewałem? Dziękuję, dziękuję. Ej, nie słyszę, co śpiewa, a nic nie śpiewa w sumie. Turururururu. <laughs> Nie śpiewaj ze mną.
Nie.
Ładnie tańczę?
Ogólnie ja cię nie znam, ale no śpiewaj.
No ale nic nie leci.
No już da, da, da.
No to sobie nie pośpiewamy, przykro mi. Maksiu, co teraz?
Czekamy na pioseneczkę, musimy czekać.
No jest, cały czas.
Zawsze możesz potańczyć. Dajesz piruety. Dobra, jednak nie.
Dobra, to ja zaśpiewam autorską piosenkę.
Energylandia! Głośniej.
Jak to było?
No co? Co to jest za jedno słowo? Więcej. No głośniej, przez dziesięć sekund, dobra.
Ale nie mam tekstu. Nie.
trzy, cztery, dziesięć, dziewięć,
Ej, weź, to to jest ciężkie.
Energylandia, zabawa po cały dzień.
osiem, siedem, sześć, cztery, pięć, trzy.
Już na kolejkę idę rozbać się.
Ale i tak było za cicho według mnie.
No bo jak za cicho?
W dupie ci się poprzewracało tych rollercoasterów.
Żeby tobie się nie poprzewracało. Nie, czym? Ja się bardziej stresowałem, jak oddawała kartkówki z majcy. Dobra. Powodzenia. Wow! Zapiekanka! Ej, bo dziewczyny przed nami nie piszą, Julek, kurwa. Moje easy, kurwa. Julek! Jol! O kur... Ja! O kur... Ja pier... Wow! Wow, sąsiad, sąsiad! Ty kurwa, stercząca! Sąsiad, jadę do ciebie! Tu! Fokus na sąsiada! Sąsiad! O! A łódź, sąsiad! Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Triki! Sąsiad! O! No czemu ze wszystkich stron?
Dziś jesteśmy w Krakowie na Bungee Jumping Kraków. Na jakiej to ulicy jest albo coś takiego, wiesz?
Nie wiem.
Filip, gdzie to jest?
W Krakowie, tu masz ulicę.
No, ale...
Krakowie.
Ale podpowiem.
E, będziemy się skakać na bungee, ja, będzie też Filip. Dała mordeczki, teraz skacze Filip, zobaczymy jak mu pójdzie, ale myślę, że też na chillku. On skacze tyłem, bo już skakał dwa razy, to będzie jego trzeci raz. E, no i zobaczymy jak mu ogólnie pójdzie. Prawie jest na górze, więc pokazuję jak on skacze. Wjechał na samą górę, pan odpina linę właśnie w tym momencie. Coś mówisz jeszcze?
Yy, że ogólnie wpadajcie na bungee, jest fajnie i naprawdę fajne Doświadczenie, mimo tego, że już skakałem, jestem odważny, to i tak jakiś lekki stresik zawsze jest.
A chyba, że coś mówi do kamery. Gotowy?
No.
No to cześć. Poleciał!
Ale mam! Ej!
Ci...
Najlepiej ludzie skoczyć od razu, bo... Bo jak... Wow! Bo jak przeciągacie, nie ma co. Jest zajebiście, serio, jest zajebiście. Moim zdaniem tyłem lepiej.
Dobrze, teraz mówi coś do kamery.
No fajnie, bardzo.
Połowa do klatki piersiowej.
Tęsknię, tęskniłem za tym uczuciem.
Tęskniłeś za tym.
O!
No miło, że tęsknisz za nami. My za tobą też, wpadaj częściej.
<laughs> Będę, będę.
Jak tam?
Po malutku.
Co ty w ogóle krzyknąłeś? E, wyjebałem. <laughs> Dobrze, to jest. Powiedz coś o skoku, a nie.
No, powiem wam skok jak...
Nagrywałeś?
<laughs> No. Ogólnie, że fajnie, no, co mam powiedzieć.